Musi ijo przejechać.
Wiem i jojo przejechać.
Cześć.
Cześć Aniu.
Cześć, Isiu.
Dzisiaj mamy dla Was temat bardzo aktualny, nie mogłyśmy się oprzeć, żeby go jakby nie poruszyć, dlatego że temat jest w mediach wszędzie. Aniu, wyskakuje z lodówki.
Wyskakuje z lodówki.
Kto?
No, nie wiem, o kogo chcesz zapytać? <laughs>
Ty nie wiesz, nie czytasz portali plotkarskich.
Oczywiście, że chodzi o Anię Lewandowską i o jej brzuch.
O jej brzuch.
Ja bym chciała, żebyś ty mnie zapytała, co ja o tym sądzę.
Dobrze. No dobrze, no dobrze.
<laughs> Zapytaj mnie.
Aniu, co sądzisz o brzuchu Anny Lewandowskiej?
Ani mnie to ziębi, ani grzeje, <laughs> szczerze powiedziawszy. Ale temat jest ważki, sądząc po ilości skrajnych emocji, które budzi oraz ilości wpisów na różnych blogach, które do mnie dotarły. Miałam o tym nie pisać, ale jednak napiszę, skoro wszyscy o tym mówią. Tak, chodzi o to, że Ania Lewandowska pokazała na swoim Instagramie zdjęcie selfie, na którym widać jej pociążowy brzuch.
Tak, i Anna Lewandowska jest tak naprawdę tylko, nie chcę powiedzieć z przypadku, ale jakby pretekstem do mówienia, do wyciągania, do jakby otwierania puszki Pandory, dlatego że zawsze znajdzie się w jakimś pokoleniu jakaś Anna Lewandowska, która ośmieli się być bogata, piękna i wysportowana.
Pretekstem?
Teraz z naciskiem na wysportowana.
Z naciskiem na wysportowana. Przed ciążą grywałam w tenisa, ale nawet wtedy nie porównywałam się do Sereny Williams i po ciąży też tego nie robię. Anna Lewandowska jest kim?
Jest sportowcem, zawodowym sportowcem, podobnie jak jej mąż.
Zawodowym. Zawodowym sportowcem.
I teraz tak, to nie jest sportowiec zawodowy, który karierę swoją rozpoczął w liceum. Nie, Anna Lewandowska zaczęła trenować dużo wcześniej. Sport jest jej życiem i to myślę, że można to powiedzieć.
To nie tylko to, że w tej chwili to, z czego jest najbardziej znana, czyli że Anna Lewandowska, jej plan na to, żeby być zdrowym, jej treningi, nie.
Tak.
Ona jest byłą reprezentantką, chyba byłą, Polski, tak, w karate i to jest utytułowaną dokładnie i to jest sportowiec.
Karate. Utytułowaną. Tak, to jest sportowiec i teraz tak. To jest ktoś, kto długo pracował na swoją formę, dla kogo treningi są czymś jak dla nas spacery. Nie wiem, dlaczego kobiety dają sobie jakby przyzwolenie, żeby porównywać się do bardzo oderwanej od rzeczywistości Anny Lewandowskiej, do polskiej rzeczywistości, a nie robią tego w stosunku do kobiet, które są wysportowane i są jakby tuż obok.
Mhm. Na wyciągnięcie ręki.
Na wyciągnięcie ręki. Mam znajomą, która jest zawodową trenerką fitness. Magda, podobno oglądasz nasz kanał, więc pozdrawiam cię serdecznie. I ona błyskawicznie wróciła do formy, ale to jest dziewczyna bardzo wysportowana i jakby no nikt nie kwestionował tego dlaczego i jak.
Mhm.
Każdy wiedział, że ktoś, kto jest tak wysportowany i ktoś, kto trenuje codziennie, oczywiście błyskawicznie wróci do formy.
Być może tak. Ja myślę, że jeśli chodzi o Annę Lewandowską, to jest jeszcze kwestia takiej zwykłej zazdrości.
Przykre.
Kiedy patrzę na jej brzuch, to sobie mogę pomyśleć, o, w tym tygodniu wyciągnęłaś matę do ćwiczeń tylko raz, a obiecałaś sobie, że będziesz to robić 3 razy, no to może jednak dzisiaj jeszcze raz spróbujemy.
Mhm.
Natomiast nie budzi to we mnie żadnych frustracji, że ja tak nie wyglądam, bo nie wyglądam.
Mhm.
Ale przed ciążą też tak nie wyglądałam.
Okej, Aniu, ale ty trenujesz.
A to jest dużo powiedziane.
No dobrze, starasz się zrobić cokolwiek.
<laughs> Staram się.
O też, ja też się staram i teraz tak, wiedząc, jakim wysiłkiem jest samo wyciągnięcie maty, znalezienie tego czasu i zmuszenie się do ćwiczeń, jakby nie oceniam, jestem daleka od oceniania ogromu pracy, jaki na przykład właśnie taka Anna Lewandowska, czy jakakolwiek inna kobieta, sportowiec, która urodziła dziecko, włożyła w swoją formę.
Ty też. Mhm.
Nie jestem o to zazdrosna, ponieważ wiem, że to jest nakład pracy, który wymaga jakby zupełnie innego trybu życia.
Rozumiem. Przecież w ciąży w ostatnim trymestrze nie ćwiczymy, nie podnosimy ciężarów, nie biegamy, nie staramy się dorównać kobietom, które nie mają brzuszka z przodu, prawda?
Tak.
Więc ciało nie jest tak wytrenowane, jakby mogło być.
Nie, i to jest niezależnie od tego, czy ktoś jest szczupły naturalnie, czy nie. Ale też do czego zmierzam. Bardzo dużo jest nagle takich wypływu, takich zdjęć. Zobaczcie, tak wygląda prawdziwa kobieta po ciąży.
Mhm. I co na tych zdjęciach jest często?
No, na tych zdjęciach są rozstępy, skóra mocno rozciągnięta, kobiety ze sporą nadwagą.
Mhm.
Tak też wyglądają kobiety. Tak też. Tak mogą wyglądać, tylko to jest, słuchajcie, wiadomość dla kobiet, tak można wyglądać i można wyglądać tak. Ale jakby nikt nie stwarza odpowiedniego kontekstu dla tych zdjęć.
Wydaje mi się, że to jest jakieś takie zero-jedynkowe i że spłaszczone, owszem.
Spłaszczone.
Myślę, że gdyby Anna Lewandowska na tym zdjęciu pokazała się z fałdką na brzuchu, fala nienawiści byłaby taka sama, jak ktoś, kto ma fałdkę na brzuchu, może mi dyktować, <laughs> jak mają wyglądać moje treningi, więc po prostu no, nie dogodzisz.
Nie dogodzisz.
Myślę, że zdrowy rozsądek jest kluczem do wszystkiego.
Tak, i takie podejście, powiedzmy, no danie sobie czasu na przykład na połóg, który...
Połóg trwa 6 tygodni i szczerze powiedziawszy, w ciągu tych 6 tygodni nie zachęcam nikogo, aby rozkładał matę do ćwiczeń i zabierał się za ćwiczenia.
Tak, natomiast jeżeli ktoś ma kompleksy, to podejrzewam, że zdjęcia Ani Lewandowskiej, no okej, mogą te kompleksy u niektórych wzmocnić. Frustrację, często nieuzasadnioną, mogą wzmocnić, ale, że tak powiem, nie jest to problem tak naprawdę Anny Lewandowskiej i chyba nie jej należy się cała ta krytyka. Nie ona powinna obrywać rykoszetem za cudze problemy i cudze decyzje.
Mhm.
Zgadzam się.
Ale płaski brzuch to nie jedyny grzech Anny Lewandowskiej. Kolejnym grzechem było pokazanie dziecka w nosidle, które później okazało się być chustą, co jakby wyprostowała sama zainteresowana komentarzem, ucinając całą dyskusję, która rozpoczęła się na jej Instagramie. I teraz tak. Anna Lewandowska pokazała się z czymś, co wyglądało jak nosidło.
Mhm.
Natychmiast odezwały się głosy, które mówiły, że dzieci siedzące samodzielnie nosimy dopiero właśnie od szóstego miesiąca, w nosidle, tak, od szóstego miesiąca, właśnie kiedy dziecko zacznie siadać, wcześniej tylko i wyłącznie chusta.
W nosidle.
Anna powiedziała, to jest chusta. To było tylko tyle.
Znam tę relację z twojej... Znam tę sytuację z twojej relacji, ponieważ
Tak. Tak, tego już, słuchajcie, nie możecie zobaczyć na jej Instagramie, ponieważ wszystkie komentarze i możliwość dodawania kolejnych została zablokowana.
myślę, że jest to rozsądne.
No, co pewnie ja bym sama zrobiła na jej miejscu, ale fakt był taki, że kiedy Anna ucięła dyskusję na temat nosidła, wisidła i chusty, pojawiły się głosy, a gdzie czapeczka?
Mhm. Na to czekałyśmy.
A gdzie czapeczka?
A gdzie czapeczka?
Drogi, tak!
Idzie lato, drogie mamy, jeśli właśnie urodziłyście dzieci, albo właśnie je urodzicie, albo macie małe bobaski, na pewno na pytanie, a gdzie czapeczka? To pytanie usłyszycie na pewno wiele, wiele, wiele razy.
Chciałam powiedzieć jedną rzecz. Anna Lewandowska jest tak.
Podsumujmy. Podsumujmy Annę Lewandowską.
Podsumujmy Annę Lewandowską, która uważam jest bardzo kompetentną kobietą, trenerką.
Trenerką.
Nie będę dyskutować na temat jej wiedzy dla kogoś takiego jak ja, kto jest totalnym laikiem. Jej wiedza jest w dalszym ciągu imponująca.
Mhm.
Wszystko to, co robi. Sam fakt właśnie, że zajmuje się sportem przez praktycznie całe swoje życie. Inna rzecz. Anna Lewandowska na pewno będzie kompetentną i dobrą mamą. Jestem pewna, że ona krzywdy swojej córeczce nie zrobi. Więc drogie mamy, ja bym mówiła, odwalcie się od niej.
<laughs> Ostro, siostro.
Ostro, słuchaj, ale taka jest prawda. Czy wierzysz w to, że ona by intencjonalnie cokolwiek złego zrobiła dziecku? Nie.
Nie, żadna mama nie zrobi i jakby gdyby był jeden sposób na wychowanie dziecka, to nie byłoby tego kanału.
Dokładnie.
I wszyscy wychowywalibyśmy dzieci według jednego schematu, jedynego, który się nadaje do wychowywania dzieci.
Tak.
Natomiast nie ma takiego schematu. Nie ma znaczenia, czy dziecko miało smoczek, nie miało smoczka, czy było na piersi, czy było na butelce, czy jadło samodzielnie metodą BLW, czy miało mieszane papki i podawane łyżeczką. Wszystkie te dzieci wyrosną na fantastycznych kilkulatków, rezolutnych, szybkich, rzutkich i uśmiechniętych, a potem na nastolatki i dorosłych ludzi.
Tak. Mam radę dla Anny Lewandowskiej. Jedną, jedyną. Aniu, nie wypowiadaj się w Polsce na temat szczepień.
W jedną i w drugą stronę nie dogodzisz, bo będzie kłótnia, a na ciebie posypią się gromy.
To jest temat w żadną stronę. Bez względu na to, w którym obozie będzie.
Tak.
Jeśli podobał Wam się ten odcinek, dajcie nam łapkę w górę.
Dziękujemy bardzo za obejrzenie tego odcinka i widzimy się za tydzień.
Subskrybujcie nasz kanał.
Koniecznie.
Cześć!
Cześć, pa.